Dziś niemalże cała Europa na czerwono, no ale jeżeli chodzi o nasz wig dwadzieścia, to bardzo mocno się wczuł właśnie w te spadki. Zauważmy, i WIG, i wig dwadzieścia naprawdę słabo, biorąc pod uwagę ogólnie Europę, pomimo tego, że i tak mamy, mamy spadki. No, Ameryka się niedawno otworzyła, też nie najlepiej, ale trzeba przyznać, że w porównaniu do naszego, naszych indeksów jednak jest to dosyć, dosyć dobre otwarcie, tak, tak porównując. Dzisiaj porozmawiamy o trzech spółkach, o trzech spółkach, w których dużo się dzieje. Po pierwsze porozmawiamy o LiveChacie, później też pomówimy o spółce Dom Development, a na koniec trochę kilka słów o Wittchen, chociaż o Wittchen niedawno mówiłem, także ja tutaj się nie będę powtarzał, nie będziemy analizować wyników za pierwszy kwartał, ale też tam kilka informacji nowych wyszło. Jeszcze zanim tylko przejdziemy do, przejdziemy do tych spółek, zaczniemy sobie od LiveChatu, ale zanim tam przejdziemy też zachęcam Cię do tego, żebyś zobaczył, jak to wygląda od środka, chociażby w portalu Analiz. Portal Analiz to jest taka, taka strona, gdzie są różnego rodzaju opisy spółek, ale przede wszystkim to jest forum ze społecznością, gdzie no ja też od pewnego czasu tam należę i muszę przyznać, że pod względem merytoryki naprawdę daje radę i to bardzo mocno daje radę, więc jeżeli ktoś jest znudzony jakimś takim różnymi, różnymi forami, które, które z merytoryką nie mają zbyt wiele wspólnego, a teoretycznie są giełdowe, to myślę, że portal Analiz jest naprawdę fajną, fajną odskocznią od tego, no bo merytoryka na najwyższym rzeczywiście poziomie, też, też od czasu do czasu różnego rodzaju webinary ze spółkami, także ja należę i absolutnie nie żałuję. A zaczynamy od spółki LiveChat. LiveChat, która no może już się niedługo zmienić, bo w tym momencie oni nie chcą być już kojarzeni tylko z jednym produktem, no bo zaczynali rzeczywiście od produktu LiveChat, ale to jest coraz więcej, więcej produktów. W tym momencie mamy LiveChat, mamy chatbota, mamy, mamy Helpdesk, mamy Open Widget i tutaj spółka planuje zmienić nazwę na tekst i już ma stronę tekst kropka com. I jeżeli chodzi o spółkę właśnie ze względu na to, żeby nie kojarzyć się wyłącznie z jednym produktem, będą chcieli zmienić tę, zmienić tę nazwę już niedługo. A spółka dzisiaj bardzo ładnie poszła w górę, sześć przecinek cztery procent, także mamy niezły wzrost na, na spółce LiveChat. Ostatnio były dwie ważne, myślę, że informacje. Po pierwsze, wyniki finansowe za czwarty kwartał dwudziestego drugiego. Przypomnę, że oni mają przesunięty ten rok obrotowy. Czwarty kwartał to jest okres styczeń-marzec, tak? Czyli to jest ten no, pierwszy kwartał kalendarzowego. No i za ten, za ten czwarty kwartał obrotowego pokazali wyniki. Te wyniki są dobre, z tym, że jedna sprawa, pamiętajmy o tym, że LiveChat wcześniej zawsze publikuje takie kluczowe wskaźniki rozwoju, także no, wielu aspektów tutaj się raczej spodziewaliśmy, jak chociażby, chociażby przychodów, które wcześniej widzieliśmy mniej więcej, jeżeli chodzi o ujęcie dolarowe, no to też pytanie, jak to będzie w polskim, w polskim złotym, no ale wiele, wiele z tych właśnie ważnych, kluczowych informacji finansowych my już wcześniej znaliśmy, jeżeli chodzi o ten czwarty kwartał i też były wstępne te dane kluczowe za pierwszy kwartał dwudziestego trzeciego roku, czyli za okres kwiecień-czerwiec i o tym też sobie dzisiaj porozmawiamy. No patrząc na te wyniki finansowe już w ujęciu złotówkowym, One są po prostu bardzo dobre. Ten cały dwudziesty drugi rok pokazał wciąż bardzo mocne wzrosty. Zauważmy plus czterdzieści procent wzrostu, gdzie wcześniej spółka ostatni raz tak mocny wzrost zaliczyła w roku dwa tysiące szesnastym. I ja wiem, oczywiście tutaj ktoś może powiedzieć, że, że inflacja im, im pomaga i biorąc pod uwagę zazwyczaj takie typowe spółki, które, które czymś handlują, to rzeczywiście tak jest. No w przypadku spółki Livechat oni sprzedają, no można powiedzieć, oprogramowanie, tak? To jest ten model, model SaaSowy, więc tutaj nie do końca na to się, na to się to przekłada, chociaż trzeba oczywiście przyznać, że podnieśli cennik i ta zmiana cennika bardzo dużo im dała do, do tych przychodów. No aczkolwiek trzeba przyznać jedno, że te wyniki wyglądają naprawdę bardzo dobrze. Zysk netto też przekroczył czterdzieści procent wzrostu, no i też w dwa tysiące szesnastym ostatnio mieliśmy tak duży wzrost, więc spółka naprawdę bardzo fajnie się przez ten ostatni rok rozwinęła i to też skutkuje wysoką dywidendą. Przypomnę, że tutaj Livechat ma no bardzo wysoką marżę, zresztą zauważmy trzysta piętnaście milionów przychodów, trzysta piętnaście przecinek siedem, z czego ponad sto siedemdziesiąt dwa miliony złotych samego zysku netto, więc tutaj widzimy, że ta marża jest naprawdę no, przepotężna, biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę chociażby inne spółki. Często mówimy o tym, że ta marża zysku netto jest na poziomie siedmiu, dziesięciu, piętnastu procent, to już jest, już, już jest ok. No tutaj widzimy no, grube kilkadziesiąt procent tej, tej marży, ale tym się właśnie charakteryzuje Livechat i dzięki temu też mamy wysoką dywidendę. Łącznie to będzie pięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy, gdzie wypłacone z tego już jest złoty czterdzieści sześć, jeszcze będzie zaliczka złoty czterdzieści sześć i trzy złote i trzy grosze rekomendowane, no ale raczej walne zgromadzenie tutaj klepnie. Pamiętajmy o tym, że w akcjonariacie tutaj największą pozycję mają porozumienie akcjonariuszy Livechat, tam czterdzieści prawie dwa procent, jeszcze dwa O F E i będzie ponad pięćdziesiąt, a u O F E, umówmy się, jest, są zawsze łasę na taką dywidendę, więc no tutaj raczej nie widzę możliwości, żeby tej dywidendy wysokiej nie było. pięć dziewięćdziesiąt pięć, zauważmy, to jest kolejny rok z rzędu, kiedy ta dywidenda jest rosnąca. Odkąd zaczęli wypłacać, za każdym razem rośnie, rośnie ta, rośnie ta dywidenda. I jeżeli chodzi o spółkę, no to oni mówią o tym, że te wyniki są bardzo dobre. Jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, no to mówią o tym, że wykorzystują nowe możliwości odnośnie właśnie automatyzacji, żeby zmienić sposób naszej pracy. Wiemy, że możemy zautomatyzować praktycznie wszystkie powtarzające się procesy w naszej firmie. To pozwoli zespołom skupić się na najciekawszych, kreatywnych wyzwaniach. W ostatnich latach mocno urośliśmy jako organizacja. A I pomoże nam nieco ją odchudzić i znów działać, znów działać sprawniej, tak? Czyli tutaj spółka mówi jasno, że oni nie chcą tak naprawdę w tym momencie zwiększać zatrudnienia, tylko właśnie chcą automatyzować. Myślę, że no w ich biznesie jakby jest to zupełnie, zupełnie zrozumiałe. No a patrząc na te wyniki finansowe, o przychodach czy zyskach z tego ostatniego roku już rozmawialiśmy. Sam czwarty kwartał też naprawdę świetnie. Zysk plus sześćdziesiąt cztery procent, prawie plus sześćdziesiąt cztery procent.
Przychody plus czterdzieści trzy, czterdzieści trzy procent, więc tutaj widać, że cały czas jest poprawa, jest poprawa na wszystkich głównych, głównych produktach i chatbot, helpdesk i też livechat tutaj rośnie. Oczywiście cały czas livechat to jest no ponad dziewięćdziesiąt procent przychodów. Prawdopodobnie jeszcze przez jakiś czas tak, tak zostanie, chociaż ta tendencja już się troszeczkę, troszeczkę zmniejsza, no ale ta dynamika wzrostu w chatbocie już nie jest aż tak wysoka, jaka była na początku, także możliwe, że jeszcze po-, ponad te dziewięćdziesiąt my tutaj, my tutaj zostajemy. No i teraz kluczowe K P I, i to jest, myślę, że dosyć istotna sprawa, bo spółka mówi nam właśnie w tych takich kluczowych parametrach, w takim raporcie bieżącym, o tym, jak to wygląda, jeżeli chodzi o przychody. Z tym, że jak zobaczymy na, jak zobaczymy na kluczowe wskaźniki za pierwszy kwartał dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, czyli kwiecień, czerwiec dwadzieścia trzy, no to mamy do czynienia, do czynienia z tym, że spółka, uwzględniając uwagi audytora do raportu rocznego, prowadzi pracę nad zmianą polityki rozpoznawania przychodów. Z uwagi na to odstępuje od publikacji wstępnych szacunków dotyczących przychodów, a mówi też nam teraz o szacowanej wartości operacyjnych przepływów gotówkowych, które służyły jako podstawa do, do przychodów dwadzieścia przecinek szesnaście miliona dolarów wobec dwadzieścia przecinek zero dwa w poprzednim, w poprzednim kwartale. I tutaj spółka mówi o tym, że jest, był rzeczywiście pewien problem, no bo jeżeli na przykład było dużo abonamentów rocznych odnowienia w ciągu jednego kwartału, to to mogło zaburzać wynik. I mamy na przykład drugi kwartał dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, gdzie rzeczywiście było dużo tych odnowień, później było mniej i mieliśmy spadki, spadki przychodów. Ktoś by pomyślał, że coś tutaj złego się dzieje. Więc oni chcą, żeby to było jakoś tak bardziej, bardziej miarodajne, no i przez to będzie lekka zmiana odnośnie, odnośnie tego, tego raportowania. Tutaj jeżeli chodzi o M R R-y, czyli miesięczne powtarzalne, powtarzalne przychody, chyba najważniejszy wskaźnik dla spółki, one cały czas rosną. Ten skok był spowodowany właśnie zmianą, zmianą cennika. No to ciekawe, jak ten cennik się zmienił, to wcale jakoś strasznie dużo osób nie odeszło, z, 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 jeżeli chodzi o, o klientów spółki. No bo możemy zobaczyć, że tych klientów było przed tą zmianą trzydzieści siedem tysięcy sto czternaście i do tej pory cały czas spółka LiveChat zwiększała liczbę klientów, tak? Liczba płacących klientów LiveChat trzydzieści siedem tysięcy sto czternaście, do tej pory za każdym razem zwiększali. No później zrobili właśnie ten, właśnie tutaj ten zmianę cenników i mieliśmy trzydzieści sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt klientów, klientów LiveChatu, ale później od tego czwartego kwartału dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy zaczęło być coraz lepiej, trzydzieści siedem tysięcy sześćdziesiąt jeden, a teraz na koniec czerwca jest ich, jest tych klientów, już tutaj, już tutaj patrzymy, trzydzieści siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt pięć klientów LiveChatu, więc już wróciliśmy na ten, na ten, ten, ten rajd, rajd wzrostowy, więc tutaj jest na pewno informacja pozytywna. No jeżeli chodzi o inne K P I, no to na pewno ten Wskaźnik A R P U, czyli średniomiesięczny przychód na klienta, no z nim mieliśmy pewne problemy, bo tak, on też bardzo mocno urósł w momencie, kiedy zmieniliśmy cennik, co jest oczywiste, tak, skoro zwiększamy cenę naszego produktu, no to średniomiesięczny klient daje nam więcej kasy, logiczne zupełnie. Z tym, że ostatnio jednak mieliśmy leciutki, leciutki spadek tego, tego wskaźnika A R P U. Zresztą patrząc tak od drugiego kwartału dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, no to A R P U było sto dziesięć przecinek cztery, jeszcze oczywiście przed tym, przed tym wzrostem, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi właśnie o, o, o spółkę. No i później mieliśmy sto, sto sześćdziesiąt przecinek siedem, więc bardzo, bardzo silny, bardzo silny tutaj wzrost. A R P U było sto, wcześniej było sto dwadzieścia i pół, ja tutaj czytałem dla chatbota, dla, dla livechata to było sto dwadzieścia, sto dwadzieścia i pół, później sto dwadzieścia jeden i dwa, później była ta zmiana cennika i było sto sześćdziesiąt przecinek siedem, tutaj poprawka. Później mieliśmy sto pięćdziesiąt dziewięć przecinek siedem, a ostatnio za ten, no, ten nowy kwartał, kwiecień, czerwiec, mamy sto pięćdziesiąt osiem przecinek dwa, więc mamy lekki, lekki spadek. No i tutaj biorąc pod uwagę livechat, myślę, że to jest takie troszeczkę niepokojące, aczkolwiek spółka mówi, że to jest jeszcze no taki trochę odsunięte, ten, ta zmiana cennika spowodowała właśnie, właśnie, właśnie to, to znaczy taki oddalony, można powiedzieć, oddalony tutaj w czasie skutek tego, tej zmiany, zmiany cennika. I tutaj spółka też mówi o tym, że A R P U, A R P U spadło zauważalnie w kwietniu. Jest to efekt kilku downgrade'ów wykorzystanych przez klientów. W jakichś przypadkach prawdopodobnie wiąże się to z potrzebami klientów na najbliższy czas. Może być to sezonowe lub spóźnioną reakcję na zmiany naszych cenników. Kwiecień był spadkowy, następny miesiąc był stabilny, a w czerwcu, który był udany na każdym poziomie, A R P U znowu urosło. Więc to jest na pewno informacja jakby pozytywna z dzisiejszej konferencji, konferencji wynikowej, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o, o, o spółkę. Tutaj warto też właśnie zauważyć, że to A R P U rzeczywiście spadło, spadało, no i na to myślę, że będę zwracał, zwracał uwagę przy następnych kwartałach. No co ciekawe, w raporcie też za ten jeszcze kwartał czwarty, tak, czyli styczeń, marzec, napisali o tym, że LiveChat podpisali umowę D P A i zaakceptowali warunki świadczenia usług przez OpenAI, co umożliwia komercyjne wykorzystanie technologii tej spółki w zakresie A I w produktach oferowanych przez grupę LiveChat. Jeszcze w lutym funkcjonalność wykorzystującą technologię dostarczaną przez OpenAI wprowadzono tam do, do niektórych, niektórych produktów. No i tutaj najpierw udzielono tej, tego wsparcia w pierwszym kroku udzielono klientów planom Enterprise i Business. Kolejne funkcjonalności będą wprowadzane w przyszłości. Ich lista i nasze plany są komunikowane do klientów przez strony internetowe poszczególnych produktów. No czyli też właśnie w tym segmencie A I spółka się rozwija. No i ja jeszcze raz, za każdym razem, kiedy mówię o jakichkolwiek spółkach, powtarzam to. W tym momencie jest boom na A I, więc wiele spółek będzie mówiło, że wykorzystuje tę sztuczną inteligencję, a prawda jest taka, że ona tam wykorzystuje, nie wiem, w jednej setnej procent, ale będzie się na tym skupiać. No i jednak biorąc pod uwagę livechat, to jest spółka, która rzeczywiście z tej sztucznej inteligencji może korzystać, z tego uczenia maszynowego rzeczywiście może korzystać, więc i tutaj akurat ja się do, do spółki, do spółki nie przyczepię. Więc ten czwarty kwartał bardzo, no trzeba przyznać, że bardzo dobry. Pierwszy kwartał dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, no to możemy sobie zobaczyć, że M R R-y mamy sześć przecinek czterdzieści siedem miliona dolarów, jeden przecinek jeden wzrostu na, w stosunku do końca marca dwadzieścia dwadzieścia trzy, czyli taki mniej więcej wzrost, jakiego można było się spodziewać. No to A R P U, o którym już mówiliśmy, rzeczywiście jest, jest lekko spadkowe, sto pięćdziesiąt osiem przecinek dwa. Liczba klientów jednak rośnie, więc to jest na pewno, na pewno duży, duży plus. No i te przychody też na lekki, na lekki plus. Także co do biznesu samej spółki livechat raczej się nie, nie przyczepiam, no tylko że trzeba pamiętać o jednej bardzo istotnej rzeczy. Oni zdecydowaną większość przychodów mają za granicą, mają w dolarze, no a teraz ten kurs zło-, z dolara w stosunku do złotego no nie pomaga spółkom eksportowym, tak? O ile wcześniej tam szliśmy na pięć złotych nawet i to rzeczywiście oprócz tego, że spółka się rozwija, to jeszcze mówiliśmy o tym, że pomaga im ten kurs walutowy, teraz kurs walutowy będzie im troszeczkę przeszkadzał, patrząc na wyniki rok do roku. W każdym razie oni te kluczowe wskaźniki, o kluczowych wskaźnikach mówią właśnie w ujęciu dolarowym i to ujęcie dolarowe jest dla mnie tutaj zdecydowanie ważniejsze, ale jak mówię, teraz kurs dolara nie będzie grał na ich korzyść i o tym myślę, że trzeba, trzeba pamiętać. Przechodzimy szybko do kolejnych spółek, bo widzę, że już czternaście minut ponad mówię o tej jednej spółce, a nie chcę, żeby ten film trwał sto lat. Dom Development, spółka z no, branży deweloperskiej, myślę, że każdy się domyśli, nawet jeżeli spółki nie zna. I przyznam, że jeżeli chodzi o tę branżę deweloperską, sektor deweloperów, mnie osobiście on bardzo mocno zaskoczył, że cały czas się rozwija. Oczywiście mamy bezpieczny kredyt dwa procent i biorąc pod uwagę ten bezpieczny kredyt dwa procent, już w pierwszym dniu zgłosiło się dziesięć tysięcy osób. Zobaczymy, czy rzeczywiście te dziesięć tysięcy osób dostanie ten kredyt, bo to też zobaczymy, jak to będzie liczona zdolność kredytowa. Są oczywiście kalkulatory, ale te kalkulatory no nie są takie, takie dokładne. No w każdym razie pamiętajmy o tym, że tam na ten pierwszy rok, dwudziesty trzeci, chyba jest przewidziane, że to ma być czterdzieści tysięcy tych kredytów. Oczywiście nie ma limitów, także tutaj mówią, że każdy, kto złoży ten wniosek i będzie miał zdolność, dostanie ten kredyt, ale no tutaj jeżeli dziesięć tysięcy wniosków już pierwszego dnia, no zobaczymy. Możliwe, że te czterdzieści tysięcy jest mocno niedoszacowane na ten dwudziesty trzeci, dwudziesty trzeci rok. W każdym razie no jest zainteresowanie na razie tym, na razie tym programem, to czego może, mogliśmy się spodziewać. Zobaczymy, jak to będzie w kolejnych dniach. Ja przyznam, chciałbym już, no jeszcze oczywiście za wcześnie, ale tak jakoś na początku sierpnia fajnie jakby pod-, podali takie podsumowanie lipca, ile tych wniosków wpłynęło, bo rozumiem, że pierwszego dnia bardzo dużo. Pytanie, jak to będzie w dniach, w dniach kolejnych, więc to, to mnie na pewno będzie ciekawiło, takie podsumowanie całkowite lipca. A przechodząc już do spółki Dom Development, no to zauważmy, Jest to spółka, która cały czas się rozwija, która cały czas zwiększa przychody, no i co ciekawe, też ta sprzedaż jakoś nie, nie siadła. Ja tutaj zakładałem, że właśnie u deweloperów jednak ta sprzedaż siądzie i ona siadła na dwa kwartały, były tutaj słabsze dwa kwartały, tak rok do roku, ale teraz ostatnio już w niektórych, u niektórych deweloperów ta sprzedaż rośnie, jest coraz, jest coraz lepsza i Dom Development jest przykładem takiego dewelopera. Tam też pamiętajmy o tym, że jest dywidenda, sta, stale jest ta, ta dywidenda rok w rok coraz wyższa i teraz też była dywidenda coraz, coraz wyższa. No te wyniki za pierwszy kwartał też oczywiście bardzo, bardzo dobre, zresztą cały dwudziesty drugi rok bardzo dobry, pierwszy kwartał no jeszcze lepszy, tutaj rok, rok do, rok do roku. Zauważmy, że spółka cały czas poprawia te swoje wyniki finansowe. No i jeżeli chodzi o Jeżeli chodzi o spółkę i patrząc na ten pierwszy kwartał dwudziestego trzeciego, dwudziestego trzeciego roku, no to spółka cały czas ma, ma pieniądze, pokazuje fajny, fajny, fajny zysk. No i co ciekawe, stopniowy wzrost wolumenu kredytów hipotecznych. Ja przypomnę, to są wyniki za pierwszy kwartał, czyli no wtedy jeszcze nie było tego kredytu dwa procent. czterdzieści procent ogółu transakcji w grupie w porównaniu do trzydziestu procent w całym dwudziestym drugim roku, czyli coraz więcej kredy-, ludzi, którzy po prostu biorą mieszkania na kredyt, gdzie, gdzie to była ta grupa, no, która jednak, jednak no, bardzo mocno się ograniczyła w tym dwudziestym drugim roku. Tutaj okazuje się, że już jest coraz, jest coraz, coraz lepiej. No i patrząc na tę sprzedaż, pamiętajmy o tym, deweloper sprzedaje mieszkanie, a później je przekazuje i w momencie, kiedy mamy przekazania, to mamy podany wynik finansowy. Znaczy im więcej przekazań, tym, wie-, tym lepszy wynik finansowy, zazwyczaj. Ale żeby było dużo przekazań, to wcześniej musi być dużo sprzedaży, o tym należy pamiętać. No i tak, zauważmy, że biorąc pod uwagę tę sprzedaż, no w trzecim kwartale dwadzieścia dwa było tak trochę słabiej, ale już czwarty kwartał dwadzieścia dwa lepiej, pierwszy kwartał dwadzieścia trzy też, też już, też już lepiej, a spółka też poinformowała o wstępnej sprzedaży i przekazaniach w drugim kwartale dwadzieścia trzy i w drugim kwartale ta sprzedaż wyniosła dziewięćset trzydzieści jeden lokali, więc też bardzo, bardzo dobrze, lepiej niż w pierwszym kwartale. Zauważmy, to jest ta tendencja wzrostowa od kilku, kilku kwartałów. No i tutaj to jest najlepszy wynik, te dziewięćset, dziewięćset ile? dziewięćset trzydzieści jeden to jest najlepszy wynik, no w dwudziestym drugim nie było takiego wyniku. Jak się cofniemy jeszcze, jeszcze mocniej, to czwarty kwartał dwudziestego pierwszego to był ostatni kwartał z taką, z taką sprzedażą. No biorąc pod uwagę jednak, że, że czwarty kwartał zazwyczaj jest, jest lepszy od pozostałych, bardzo często tak jest, no to drugi kwartał dwudziestego pierwszego dopiero przebijał to, co mamy teraz. Więc dwudziesty pierwszy rok, ten świetny rok dla deweloperów. Mnie to osobiście bardzo mocno zaskoczyło. Okazuje się, że ten dwudziesty drugi rok dla spółki Dom Development no raczej w miarę suchą stopą przeszli. Znaczy może cały dwudziesty drugi rok oczywiście słabsza sprzedaż od dwudziestego pierwszego, ale w dwudziestym trzecim my już nawiązujemy do tej sprzedaży z dwudziestego pierwszego, z rekordowego dwudziestego pierwszego roku. To mnie mocno zaskoczyło. Przyznam, że tutaj, tutaj dla mnie, dla mnie to jest jednak, jednak zaskoczenie. Jak mówię, ten drugi kwartał jeszcze lepszy od tego kwartału pierwszego. I druga rzecz, która mnie dosyć mocno tutaj zaskoczyła, no bo jednak z-, mówimy o tym, że Jeżeli chodzi o ten bezpieczny kredyt dwa procent, wiele osób obawiało się tego, że będzie więcej, będą rosły ceny mieszkań, więc stwierdzi, te osoby stwierdziły, dobra, to kupuję teraz, zanim będzie ten wzrost ze względu na bezpieczny kredyt dwa procent. Mówię o osobach, które na ten kredyt się nie łapią, nie łapały. No i trzeba pamiętać, że ten kredyt ma pewne ograniczenia, to znaczy maksymalna kwota kredytu, jaką można wziąć, to jest sześćset tysięcy dla, dla pary chociażby i dwieście tysięcy wkładu własnego, czyli maksymalnie osiemset tysięcy złotych można, za tyle można kupić mieszkanie. Więc o ile rozumiem, że jest mocny popyt na te mieszkania do ośmiuset tysięcy złotych, to zauważmy, sprzedaż mieszkań w pierwszym kwartale o wartości ponad osiemset tysięcy złotych to jest dwadzieścia trzy procent. Ja nie rozumiem, przyznam, czemu aż tak duża sprzedaż jest właśnie tych, tych mieszkań. No moim tutaj, biorąc pod uwagę jakby mój punkt widzenia, mnie to dosyć mocno też, też zaskoczyło. Także tutaj biorąc pod uwagę spółkę, no zaskoczyli mnie w wielu, w wielu aspektach. Jeżeli chodzi o spółki Dom, Dom Development, tutaj cały czas jest dobra liczba lokali w ofercie, cały czas ponad dwa tysiące, więc to jest, myślę, że bardzo dobra, dobra liczba. Inwestycje, inwestycje też idą na, na dobrym poziomie. Ten, ten bank ziemi cały czas wysoki, ok, on jest trochę niższy teraz rok do roku, zauważmy, on spada, ale wciąż umówmy się, no to jest naprawdę bardzo, bardzo bezpieczny ten, ten bank ziemi, bardzo wysoki bank ziemi. No i przekazania, jak mówiłem, im więcej przekazań, tym więcej kasy dla dewelopera. I jeżeli chodzi o te przekazania, w pierwszym kwartale tysiąc trzysta pięćdziesiąt, naprawdę bardzo dużo. Zauważmy, w, w tym trzecim kwartale było bardzo mało przekazań. No zresztą zauważmy wyniki. W trzecim kwartale mało przekazań, w pierwszym kwartale bardzo dużo przekazań. Jak zobaczymy na wyniki jeszcze, te kwartalne wyniki, pierwszy kwartał sto sześćdziesiąt milionów, dobre, duża liczba przekazań, trzeci kwartał mała liczba przekazań, dwadzieścia cztery miliony, niecałe dwadzieścia cztery miliony, więc jak mówię, to się bardzo często wprost, wprost przekłada. I tutaj też spółka Dom Development mówi o tym, że wstępne informacje o sprzedaży i przekazaniach, to przekazań w drugim kwartale było sześćset czterdzieści osiem, więc tutaj musimy zauważyć, że to jest tylko sześćset czterdzieści osiem przekazań, no gdzie w tym drugim kwartale jednak było tysiąc, ponad tysiąc, rok do roku, rok wcześniej to było ponad tysiąc, więc te wyniki rok do roku pewnie słabsze. Lepsze prawdopodobnie, no lepsze niż w tym, w tym trzecim kwartale, ale słabsze niż w tym kwartale, niż w tym kwartale drugim. Także tutaj też należy na to zobaczyć, że, że jednak te wyniki finansowe w drugim kwartale mogą być, no prawdopodobnie będą słabsze rok do, rok do roku ze względu na niższą liczbę przekazań, dużo niższą liczbę przekazań, to trzeba sobie jasno jasno powiedzieć, jeżeli chodzi właśnie o spółkę Dom, Dom Development. Tutaj w bilansie oni mają bardzo dużo zapasów, w zapasach właśnie są te mieszkania nie, nie, nie sprzedane, te, te, które oni, oni budują, więc tutaj bardzo często deweloperzy będą mieli wysokie, wysokie zapasy. No i biorąc pod uwagę spółkę, zauważmy, że ten poziom gotówki jest naprawdę wysoki. Myślę, że tutaj bezpieczeństwo, bezpieczeństwo jest, cały czas ta dywidenda w, w spółce jest coraz, coraz wyższa, teraz jedenaście złotych. No jeżeli będzie dalej będzie dalej wzrost tego zainteresowania właśnie mieszkaniami, no to oczywiście, oczywiście spółka dalej będzie się rozwijać. Tutaj mówili, że w pierwszym kwartale przekazali tysiąc trzysta pięćdziesiąt lokali, średnia wartość prawie sześćset tysięcy złotych, trzydzieści jeden procent marży brutto. Ostatnio ta marża brutto no, była mocnym tematem głównie, głównie w mediach. No, trzeba przyznać, że Dom Development jakoś mocno nie narzeka na, na niskie marże. Te marże są na naprawdę dobrym, dobrym, dobrym poziomie. No i w tym drugim kwartale powiedzieli, że sprzedali no, dobrą liczbę mieszkań, była poprawa koniunktury, sukcesywnie odbudowali sprzedaż na rynku nieruchomości mieszkalnych. Był to jeden z najspokojniejszych kwartałów w ostatnim okresie, począwszy, począwszy od czasów, od czasów pandemii. Wpływ na akwizycję, aktywizację, aktywizację rynku nieruchomości ma kilka czynników. Od wielu miesięcy mamy do czynienia ze stabilizacją poziomu stóp procentowych. Pozytywnie wpływa ma złagodzenie przez K N F warunki ocenów, oceny zdolności kredytowej. W połączeniu z odnotowanym w ostatnim półroczu znaczącym wzrostem przeciętnego wynagrodzenia zwiększyły dostępność, dostępność mieszkań dla klientów z segmentu popularnego. Także tutaj no przyznam, że deweloperzy to jest ta grupa, która mnie mocno zaskoczyła, że ten, to takie, taka słabsza sprzedaż tak naprawdę trwała dwa trzy kwartały, a teraz już wróciliśmy do coraz lepszych wyników. Oczywiście nie wszyscy, ale Dom Development tutaj, tutaj na pewno, na pewno wrócił. Powiedz mi, co ty myślisz o, o deweloperach tutaj, jeżeli chodzi o ten najbliższy czas, czy pomimo tych wzrostów mocnych, które, no, które cały czas tutaj, które cały czas, cały czas mamy, czy dalej jest przestrzeń do wzrostów? Napisz mi o tym w komentarzu, a my jeszcze tak pokrótce przejdziemy do jednej spółki. Mówię pokrótce, bo ja niedawno o niej mówiłem. Wittchen. Wittchen, czyli głównie walizki. Walizki to jest też jakaś galanteria skórzana między innymi, ale coś koło pięćdziesiąt procent sprzedaży to są walizki. No, na ich stronie te są bardzo duże promocje, ale te promocje to są takie no dosyć interesujące, tak? Jest walizka ze stu osiemdziesięciu, znaczy przeceniona z pięciuset dwudziestu na sto osiemdziesiąt, ale najniższa cena z ostatnich trzydziestu, trzydziestu dni to sto osiemdziesiąt złotych. No czyli te promocje to są takie wieczne promocje. Można powiedzieć, że ta dyrektywa Omnibus, która nakazuje spółkom publikację najniższej ceny z ostatnich trzydziestu, trzydziestu dni przed promocją, no trochę pokrzyżowała plany spółce Wittchen, ale biorąc pod uwagę finanse, jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Zresztą Wittchen przez ostatni rok naprawdę bardzo dał mocno zarobić, zarobić tutaj inwestorom. W każdym razie te wyniki finansowe na pewno dobre, można powiedzieć nawet, że bardzo dobre. Spółka wciąż nie jest absolutnie, absolutnie przewartościowana, bardzo mocno się, bardzo mocno się, się rozwija. No i spółka poinformowała nas o wstępnych przychodach ze sprzedaży za drugi kwartał. I zauważmy, że po tej informacji mieliśmy spadek i te przychody są na poziomie dwudziestu siedmiu procent wzrostu rok do roku. No i tak, mamy prawie trzydziestoprocentowy wzrost rok do roku, powyżej inflacji, ale mamy spadek kursu. Dlaczego? Ano dlatego, że wcześniej spółka rozwijała się mocniej. Zauważmy, od początku roku, od stycznia to jest czterdzieści, prawie czterdziestoprocentowy wzrost. No to oznacza, że wcześniej był mocniejszy wzrost. Tak, pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent wzrostu. Patrząc rok do roku, jak to było, no to tutaj dwudziesty drugi rok to też było ponad czterdzieści procent, tam czterdzieści sześć procent tego, tego wzrostu rok do roku, czyli spółka dalej się rozwija, ale trochę wolniej niż, niż wcześniej się rozwijało. To spowodowało takie negatywne odebranie właśnie tej informacji. dwadzieścia siedem procent wzrostu, no to trzeba przyznać, że dwa tysiące dwudziesty to był tylko słabszy, no tutaj w dużej mierze ze względu na, ze względu oczywiście na, na, na pandemię, na to, że po prostu wiele osób nie mogło wyjechać na, na wakacje. Jeżeli chodzi jeszcze o finanse, to spółka wypłaca dywidendę teraz trzy złote trzydzieści trzy, trzydzieści trzy grosze, jeżeli chodzi właśnie o tę, właśnie o tę dywidendę na spółce Wittchen. A jeżeli chodzi o spółkę, to też wcześniej mieliśmy takie no, mocniejsze, mocniejsze spadki. Tutaj to wynikało z A B B, ja o tym A B B mówiłem, czyli główni akcjonariusze sprzedali swoje akcje. Ja nie patrzę na to negatywnie, od razu tutaj mówię, bo zauważmy, oni sprzedali dwa przecinek osiem miliona akcji, piętnaście procent, to jest dużo kapitału zakładowego, no ale z drugiej strony, z drugiej strony główny akcjonariusz dalej po tym rozliczeniu będzie posiadał pięćdziesiąt sześć procent. Także tutaj absolutnie Absolutnie nie mówimy o tym, że, że oni, główni akcjonariusze, wychodzą ze spółki, tracą kontrolę nad spółką, tylko po prostu sprzedają jakiś, jakiś pakiet. Ja na coś takiego nie patrzę negatywnie. Wiem, że cały rynek na to patrzy, patrzy negatywnie, ale jeżeli jest A B B w spółce, w którą ja nie widzę jakichś większych problemów, to, to jak mówię, ja raczej, raczej nie patrzę na to negatywnie. Tak samo negatywnie nie patrzyłem na to chociażby w spółce Mobruk, chociażby w spółce Autopartner, chociażby w spółce X T B, czyli w tych spółkach, gdzie, gdzie rzeczywiście były te były niedawno właśnie A B B. W Wittchenie też na to jakoś negatywnie nie, nie patrzyłem. Ja tutaj o wynikach za pierwszy kwartał raczej nie będę, nie będę mówił, tylko przypomnę, że oni bardzo fajną mają w tym momencie marżę, marża brutto ze sprzedaży sześćdziesiąt trzy procent i jak mówiliśmy, że w przypadku spółki Livechat te kursy walutowe no nie są zbyt dobre dla nich, to w przypadku Wittchen, zauważmy, umacniający się złoty jednak jest. No to jest spółka, która jest importerem. Oni ogólnie odzieżówka czy, czy Wittchen, oni importują głównie towary z Azji, a jeszcze dokładając do tego y, niższe ceny frachtu morskiego, bo ten fracht morski bardzo mocno poszedł do góry, a teraz już jest na poziomach sprzed pandemii, no to mówimy o tym, że ta marża brutto rzeczywiście może się, może się dalej, dalej poprawiać, tak? Więc, więc to są jakieś takie czynniki na najbliższy czas na pewno pozytywne, czyli mocniejszy złoty i też, i też właśnie, i też właśnie właśnie fracht morski, chociaż to nie jest tak, że spółka sprzedaje tylko w Polsce, no bo na przykład w pierwszym kwartale przychody zagraniczne wyniosły prawie dwadzieścia milionów złotych, no ale no przychody z tego całego kwartału to jest prawie sto milionów złotych, więc około tej jednej piątej mają z zagranicy, no ale ogólnie swoje produkty importują, więc tutaj jednak jest to spółka, która no woli um, sytuację, gdzie ten złoty się umacnia, więc to jest teraz taki, można powiedzieć, czas właśnie bardziej dla, dla importerów niż dla eksporterów, jak to wyglądało Wyglądało, wyglądało, wyglądało wcześniej, więc tutaj ta marża brutto moim zdaniem może się dalej poprawiać.
I to wszystko, co miałem dzisiaj do przekazania. Za dzisiaj bardzo dziękuję. Jeszcze raz tutaj polecam ten zajrzenie na, na portal analiz, zobaczenie jak to, jak to wygląda od środka, bo no moim zdaniem naprawdę taka fajna, merytoryczna grupa i merytoryczna dyskusja o wielu, wielu spółkach. A ja za dzisiaj bardzo dziękuję, standardowo życzę samych zysków, no i cześć, trzymaj się.